Blond odmładza, czarny wyszczupla. W pewnym wieku to już tylko jasne kolory. Czerwona szminka do takich niekrystalicznie białych zębów nie pasuje. Mnóstwo takich kolorystycznych mitów nadal krąży po internecie i świetnie się ma. Bardzo dużo domorosłych stylistek, dużo różnych fryzjerów i doradców w zakresie stylu i ubioru ciągle powtarza te bzdury. A prawda jest taka, że ani jedna z tych rzeczy, o której tutaj wspomniałam, nie ma nic wspólnego z prawdą. Jak to jest z tym blondem? Jeśli za młodu blond włosy do Ciebie nie pasowały i naturalnie nie byłaś blondynką, to jeśli się zestarzejesz, to nagle w jakiś magiczny sposób blond nie będzie do Ciebie pasować i Cię po prostu nie odmłodzi. On Cię wręcz przeciwnie postarzy. Czarny wyszczupla? Hmm, coś w tym jest, ale umówmy się. Czarny to nie jedyny ciemny kolor, który będzie mieć takie optyczne właściwości, które dadzą nam wrażenie, że być może wyglądamy troszkę szczuplej, więc ponieważ ten czarny wielu Polkom nie pasuje i powoduje, że wyglądamy wcale nie sexy, tylko dość pogrzebowo, lepiej postawić na inny ciemny kolor, chociażby granat czy jakąś ciemną szarość. Efekt wyszczuplania będzie dokładnie podobny do tego, jaki jest w czerni. W pewnym wieku, czyli jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus, to zostają nam już tylko jasne kolory i pastele. Absolutnie tak nie jest. Jeżeli za młodu miałaś typ urody, na przykład ciemny, cie-, byłaś ciemną zimą, ciemną jesienią, to na starość ten typ urody się nie zmienia i nagle nie zmienisz się w kogoś tylko dlatego, że się no, zestarzałaś, komu pasują pastele. Mam taki przykład w najbliższej rodzinie. Moja teściowa, która jest kobietą już około osiemdziesięcioletnią, jest typowym, klasycznym dipem. Pomimo wieku nadal pięknie, wspaniale i fantastycznie wygląda w czerni i innych ciemnych kolorach. Nie, wiek nie spowodował, że pasują jej pastele i te pastele wcale jej nie odmładzają. Do niezbyt białych zębów nie można czerwonej szminki albo jeszcze jakiegoś tam innego koloru. Absolutna, totalna bzdura. Szminkę dobieramy do typu urody, do całej twarzy, a nie do zębów. To jest takie podejście, jakbyśmy były jako kobiety tylko zębami, a przecież liczy się cały nasz wygląd, nie tylko nasze zęby. Więc szminkę, makijaż, kolor włosów i wszystkie tego rodzaju kolorowe dodatki do naszej twarzy dobieramy zgodnie z typem urody, a nie zgodnie z zębami. Sorry, ale nie jesteśmy tylko zębami, ale jesteśmy całością. Swoją drogą jestem bardzo ciekawa, jakie Wy mity kolorystyczne usłyszałyście. Dajcie znać w komentarzach, będziemy je obalać.